Dzisiaj się przygotujcie ze mną na jutrzejszy film 100 dni do matury. Pakuję się w taki plecak. Zakładam jutro taką bluzę. Dobra, zaczynamy się pakować. Pakujemy słuchawki, bo to oczywiste. Musę sobie wezmę. Lustereczko. Do mojej kieszonki. I jeszcze chusteczki. Spakuję jeszcze sobie już do dużej taką podusię. Do tego jeszcze notesik do zapisywania, kto był w filmie. I wam jutro zrobię shortsy ze 100 dni do matury. I zrobię jeszcze uszykuj się ze mną do spania oczywiście. I tak, biorę jeszcze squishy telefon. Do mini kieszonki spakuję jeszcze takiego misia. Małą przekąskę ze szkolnego automatu. Podczas drogi do kina oczywiście nie mogę się nudzić, to wezmę sobie grę Smart Gamesa. Ale tego musa to chyba przepakuję do tej dużej kieszonki już. O, żeby mi się telefon zmieścił. Wezmę sobie jeszcze komiks Sary na drogę, żebym mógł sobie czytać. Was oczywiście spakuję i telefon, bo nie zostawię go w końcu w domu. Ale to jutro dopiero. Wezmę jeszcze naklejki wszystkie, bo zawsze może się okazać, że wy będziecie widzowie. Dzięki, że się ze mną spakowaliście. Jutro zrobię jeszcze shortsa z kina. Jak będziemy na seansie, jak będziemy jechać, jak będziemy szli do kina, jak będziemy coś może kupować. <coughs> I też to będzie bez głosu. Dobra, idę jeść dalej kolację i sobie pooglądam coś. Życzę Wam miłego wieczoru i widzimy się na jutrzejszych shortcach.
Kanadyjska szkoła i przedszkole Maple Bear.
Pa, pa!